Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Kwietniowa sesja Sejmiku Województwa Podkarpackiego rozpoczęła się uroczystością wręczenia Srebrnego Krzyża Zasługi przyznanego przez prezydenta RP Andrzeja Dudę dla Marcina Purgacza, dyrektora Zespołu Szkół Gospodarczych w Rzeszowie, za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej. Wręczenia odznaczenia dokonali wspólnie wojewoda podkarpacki Ewa Leniart, marszałek województwa Władysław Ortyl oraz przewodniczący Sejmiku Jerzy Borcz.
Do tych swoich podziękowań i gratulacji dołączę jak gdyby słowa wybitnego lekarza, naukowca Ludwika Hirschfelda, który powiedział: kto chce zapalać innych, musi sam płonąć. Pan dyrektor Marcin Purgacz taki jest, proszę Państwa, na pewno tej energii, tej siły i tych pomysłów, tej inwencji mu nie brakuje, naprawdę z tego czerpiemy. Przypomnę nasze kluczowe wydarzenie, naszą ekogalę, prawda, tam gdzie też, tak jak pan przewodniczący Jerzy Borcz powiedział, uczymy się gotować, prawda, albo możemy zaprezentować swoje umiejętności, bo takie też oczywiście posiadamy na co dzień często, albo od święta nasze małżonki starają się od nas wyegzekwować te nasze umiejętności, prawda. Proszę Państwa, ta pedagogiczna misja na pewno przez lata ma wpływ, prawda, na te wybory uczniów, na te wybory decyzji młodzieży, która trafia do tej szkoły. Ja myślę, że wszystkim i całej społeczności szkolnej bardzo serdecznie gratuluję i życzę, aby ta satysfakcja i ta radość z tego współtworzenia, tego klimatu i tych wszystkich efektów zewnętrznych w dalszym ciągu miała miejsce. Bardzo się cieszymy i też oczywiście gratulujemy organowi prowadzącemu, prawda, bo przypominam, że szkoła jest jednostką samorządu miasta Rzeszowa, także to też jest wielka zasługa, że w taki sposób możemy dzisiaj być wszyscy dumni z tej szkoły.
Nagrodzony Marcin Purgacz podziękował za przyznane odznaczenie.
Tak od siebie to składam naprawdę takie najszczersze, z głębi serca płynące podziękowania, dlatego że wiem już teraz, że ten czas, który poświęciłem dla społeczności lokalnej, wiejskiej, dla bezdomnych, dla uchodźców z Ukrainy, nie poszedł na marne. I czasami kosztem prywatnego życia, ale widać, że było warto. Od 15 lat jesteśmy z Urzędem Marszałkowskim przy Ekogali i myślę, że zostaniemy na dużo dłużej i oby tak dalej. Dziękuję tutaj wszystkim, którzy, że tak powiem, Zobaczyli mnie w tym całym natłoku obowiązków i wszystkich wydarzeń. Taka mała mróweczka, która pracuje na sukces miasta, województwa, regionu, a przede wszystkim zespołu szkół gospodarczych.
Ceremonię obserwowali przedstawiciele szkoły, uczniowie oraz nauczyciele, którzy byli szczególnymi gośćmi sesji. Ogólnopolski Tydzień Bibliotek, który rozpoczyna się 8 maja, będzie obchodzony w Dębicy od 9 do 13 maja. Jak zapewnia Monika Rojek-Kałek, dyrektor Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej, na czytelników, zarówno młodszych, jak i starszych, czeka moc atrakcji.
13 maja zapraszam wszystkich czytelników na Noc Bibliotek, która rozpocznie się o godzinie 17. W ramach Tygodnia Bibliotek przygotowaliśmy wiele atrakcji dla dzieci, w tym teatrzyk, wystawę Mizi Przyjaciele w ilustracjach Gabrieli Cichowskiej.
W bibliotece realizowane jest wiele ciekawych projektów, które wiążą się z Tygodniem Bibliotek.
W chwili obecnej właśnie realizujemy program, który jest dofinansowany z Ministerstwa Kultury, Biblioteka, Bibliotekarz Bliżej Nas, w ramach którego też mamy działania z seniorami i te działania również będziemy przeprowadzać podczas Tygodnia Bibliotek. Wychodzimy z biblioterapią do seniorów, ale również będziemy tutaj starać się o to, aby w naszej bibliotece powstał również klub miłośników planszówek.
Podczas Tygodnia Bibliotek swoje 15-lecie będzie obchodził dyskusyjny klub książki dla dorosłych. Nie zabraknie też spotkań z ciekawymi autorami. Bardzo bogatą ofertę kulturalną na sezon wiosenno-letni przygotowała gmina Dębica. Jak przypomina Marcin Ciszek, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek, kultura się odblokowała po pandemii, więc przyszedł czas na nadrobienie strat. Nie znaczy to jednak, że przez ostatnie 2 lata w gminie Dębica był sezon całkowicie martwy, bo prężnie działały gminne zespoły artystyczne.
W tym roku, jeżeli chodzi o organizację imprez, to no praktycznie biorąc, jeżeli ktoś będzie potrzebował znaleźć troszeczkę jakiejś imprezy na terenie gminy Dębica, to w zasadzie w każdym weekendzie będzie mógł w którejś części gminy Dębica zatańczyć, pobawić się. Pytanie brzmi tylko, jaki typ będzie odpowiadał, ze względu na to, że oprócz takich typowych pikników będą organizowane również, myślę, że bardzo fajne imprezy, między innymi w Osadzie Słowiańskiej. Tam już również początkiem maja, 7-8 maja, Dni Rzemiosła tradycyjne.
Na stronach internetowych Centrum Kultury i Bibliotek będzie zamieszczony dokładny plan imprez, dzięki którym mieszkańcy będą wiedzieć, co jest zaplanowane na poszczególne dni czy weekendy.
Z większych imprez oczywiście No cóż, nie możemy pominąć i nie zorganizować Święta Pieroga w Pustkowie. Myślę, że tutaj mieszkańcy by nam tego nie wybaczyli. Więc to Święto Pieroga oczywiście jak najbardziej będzie zorganizowane, tradycyjnie już początkiem sierpnia. Wcześniej zawsze było płukanie złota, w tym roku nie organizujemy płukania złota. Jest to związane z sytuacją taką, że Bractwo Kopaczy Złota ze Złotoryi w tym roku jest gospodarzem Mistrzostw Świata. Także bardzo duża impreza w sierpniu, oni też są zajęci, natomiast my będziemy mieli imprezę właśnie w zamian płukania złota zorganizowaną w Gumniskach, a będzie ona związana z inwestycją. Powstaje tam bardzo ładny budynek, który będziemy chcieli również z przytupem otworzyć.
Tradycyjnie we wrześniu odbędą się dożynki gminne, a przez całe wakacje pikniki, zabawy taneczne, konkursy.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.